Wbijam się tu w beat, to moja hot szesnastka, dzięki za nominację, zalewa hot szesnastka, nie mam co nawinąć, pierwszy raz to robię, a ty po usłyszeniu tego będziesz chyba w grobie. Chciałbym tu też dodać, w opisie linka macie, to nasza koks zbióreczka i tyle w tym temacie. Co się porobiło, jakiś wirus lata, a ja se z ziomeczkami całe życie bakam, weź tam byczku coś, wrzuć na służbę zdrowia, żebyśmy wirusowi mogli stawić czoła. Wszyscy ludzie w maskach, co się tu odkurwia, ja nie wiem ziomuś nic, to jest sprawa trudna. Wbijam se na chatę, po całym dniu zmęczony, odpalam sobie lolka i dzień dobrze skończony. U mnie ciągle burdel, choć mam wyjebane, odpalam sobie lola i już czwarta nad ranem. Zara lecę spać, bo w końcu nawinąłem, za mną szesnasty wers i każdy dobry ziomek. Siemaneczko, to była moja hot szesnastka. Chciałem teraz nominować Kwiatuszka, Marcinka, Ziomal zero pięć, Gangster, Arga.